Hej Wagi, witam Was moi drodzy na kanale Kate Wit-ch Tarot. Przesłanie na nowy tydzień dla Waszego znaku zodiaku. Stałe osoby wiedzą o tym, że te tygodniówki są podzielone na dwie części. Dla nowych osób tylko informacja króciutka o tym, że są dwie, więc pierwsza jest dla osób w relacjach związkowych, a druga część dla singli. Czas jest w opisie, no ale też pamiętajcie o tym, że przesłania są ogólne, nie muszą z Wami rezonować, a dodatkowo gdybyście po prostu w tej aktualnej części, która jest dla Was przeznaczona, nie odnaleźli nic dla siebie, bo z Wami w żaden sposób nie rezonuje, spróbujcie tą drugą oczywiście, bo obie są dla Waszego znaku zodiaku. Dobrze, początek. Zaczynacie ten tydzień, moje drogie wagi, od czterech mieczy, więc tutaj jest w pewnym sensie jakby zwolnienie tempa, odpoczynek, jakby troszeczkę moment, kiedy już się zdążyliśmy uporać z wieloma tematami, a teraz trzeba troszeczkę tutaj nabrać sił na kolejne. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest to, że czasami w tej karcie się pokazuje to, że będziemy się bardzo nad czymś zastanawiać, troszeczkę odkładamy tutaj niektóre sprawy na później, ale ponieważ macie kartę sprawiedliwości, macie kartę kapłanki, tutaj zaczynacie się zastanawiać nad jakimś uporaniem się ze sprawami sądowymi, krótko mówiąc, czegokolwiek to dotyczy akurat dla Was, czy to chodzi o jakąś osobę, czy jakieś tematy urzędowe, które już dawno powinny być zakończone, no to tutaj jest już przygotowywanie się do tego wszystkiego właśnie w tych czterech mieczach. Już czas przychodzi na to, że trzeba się w końcu za to wziąć lub być może już się za to zaczęliście zabierać, a teraz jakby no, czekacie na ciąg dalszy, więc jest troszeczkę takiego zatrzymania, bo być może na coś właśnie czekacie konkretnie. Teraz ta karta sprawiedliwości, więc mamy tutaj coś, co się zaczyna wyjaśniać, coś, co powinniśmy uregulować. Już nie wiem, czy w tym ostatnim czasie, czy po prostu to się już ciągnie od dłuższego czasu, to wy będziecie to wiedzieli dokładnie. I tak jak powiedziałam, uregulowanie jakichś prawdopodobnie spraw prawnych, może podpisywanie jakichś umów, jakieś urzędy oczywiście. No to jest czas taki, kiedy trzeba tutaj się właśnie już za coś zabrać i sobie się od tego uwolnić, krótko mówiąc, tak? W karcie Sprawiedliwości macie wagę pokazaną i macie zaraz potem kapłankę, więc tutaj jest też jakby wyjaśnienie się jakiejś sprawy, jakiejś Czegoś, co Wam chodziło po głowie, ale do tej pory jakby nie było tutaj tej konkretnej odpowiedzi, więc tutaj w tej kapłance ona się zawsze, ta karta pokazuje, jak mamy jakieś niewyjaśnione sprawy, jakieś coś niejasnego. Może to akurat dla Was właśnie dotyczyć jakiejś osoby, dlatego że macie trzy miecze, więc tutaj no i dwie monety, więc tu są jakby zdecydowanie chodzi o jakieś dwie osoby, no i oczywiście jeszcze jakaś trzecia dodatkowa, która może tu być jakby taką osobą, która miesza w tym wszystkim albo no, z jakiegoś powodu tutaj się zamieszała w to wszystko, więc no jest dzięki temu jakieś zamieszanie na ten tydzień. Może tutaj też chodzić oczywiście o jakieś wyrównanie jakichś długów, niekoniecznie materialnych, ale w ogóle ogólnie jakieś tutaj rozwiązanie, uwolnienie się od czegoś właśnie, co już Wam ciążyło od dłuższego czasu. Wracając do tej kapłanki, więc tak jak powiedziałam, ona się pokazuje przeważnie właśnie w takim momencie, kiedy coś nie jest jasne, trzeba coś tutaj w końcu wyciągnąć na wierzch. To jest dużo takiej intuicji, której musimy tutaj użyć właśnie w związku z jakimiś konkretnymi tematami. Nie wiem, a myślę, że tak naprawdę tu się dla Was właśnie ta druga osoba pokazuje, ale tak jak zawsze mówię, Wy to już sami będziecie wiedzieli, bo może to też dotyczyć jakiejś umowy, dlatego że właśnie te dwie monety też mówią o jakimś powiązaniu finansowym ze sobą, więc na dwie strony, jak wiecie, to dokładnie to samo może oznaczać, czyli dwie osoby, które są biznesowo połączone, czy też właśnie w małżeństwie, powiedzmy, więc to są tego typu energie tutaj w tym początku. Co jeszcze? W kapłance często się też pokazuje jako kobieta, może to być matka, może to być żona, może to być jakaś przyjaciółka, ktoś, kto jest wrażliwy bardzo, ktoś, kto jest chętny, aby tak inteligentnie wam w czymś tutaj doradzić, pokierować was właśnie jakąś intuicją też, no ale zdecydowanie sami też musicie jakby tutaj spojrzeć na wszystko, poszukać odpowiedzi wręcz w sobie samych, bo ona właśnie też do tego tutaj jakby prowadzi. No i mamy te trzy miecze, więc wiecie, jak to jest z tymi trzema mieczami, to są jakieś smutki tutaj niestety ktoś nas prawdopodobnie no niestety jakby rozczarował. Tu jest jakiś żal, tu jest jakieś cierpienie, zdecydowanie zranienie, coś takiego, kiedy zazdrość się pokazuje w naszych związkach. No i to powoduje niestety jakieś łzy, konflikty, często to jest właśnie też rozstanie.
Gdyby chodziło o pracę, no to tak samo bardzo podobnie tutaj chodzi o jakieś rozczarowanie albo, no nie wiem, powiedzmy przykładowo wypłatą, ponieważ macie te dwie monety tutaj, więc może to też dotyczyć tego oczywiście. Ale o co chodzi z tymi dwoma monetami dla Was akurat, to jest to, że to jest często takie żonglowanie jakimś tematem, jakąś sprawą. I to jest takie stanie w miejscu, radzenie sobie ze wszystkim bardzo ładnie, bardzo konkretnie, ale równocześnie też jakby nie podejmowanie kroku do przodu. Stoimy w miejscu i sobie z tym radzimy. Ważne jest to, że wy sobie rzeczywiście tutaj radzicie i tak chociaż nad tym pracujcie, żebyście właśnie tutaj nie musieli jakby się cofać o ten krok do tyłu, dlatego że to wtedy już nie byłoby aż takie dla was dobre, owocne. W dwóch monetach, jeśli chodzi o decyzję, to jest taka ciężkość zawsze podejmowania decyzji, bo albo się czegoś boicie i to powinniście sobie tak naprawdę uświadomić, co to jest. Kiedy to zrobicie, to będziecie mogli tutaj się jakby uwolnić od tego ciężaru i ruszać do przodu. Tym bardziej, że macie cztery kielichy, więc i tutaj i chodzi o osobę, i o uczucia, i no zdecydowanie tutaj jest jakiś brak działania, niechęć działania, rozczarowanie, znowu po raz kolejny, tak jak w tej karcie trzech mieczy. Zawód generalnie sam w sobie takie, znaczy w sensie zawód nie <laughs> pracy oczywiście, tylko chodzi mi o taki zawód miłosny, uczuciowy, jakiś taki właśnie tutaj no nie za bardzo tutaj, jeśli chodzi o to nastawienie radosne do tego życia, co tu się dzieje w tym waszym otoczeniu. Więc cztery kielichy, brak działania, niechęć działania, jakaś poczucie jakiejś straty, przegapienia wręcz czegoś, coś, co po prostu jakby byliście w takiej rutynie dnia codziennego i nie zwróciliście na coś uwagę, a teraz już jest za późno, żeby to jakby pozbierać, ale to jest przede wszystkim też takie skupienie w waszej głowie, bo cztery kielichy mówią, że wy się skupiacie na tych wszystkich niepowodzeniach, a nie patrzycie na to, co jest pozytywne w tym waszym życiu, więc jakby za bardzo wręcz tutaj się skupiacie na czymś, co i tak już jest nie do jakby cofnięcia, czasu się nie cofnie, ale cały czas możecie tutaj pracować nad i związkiem, i zacząć tutaj po prostu ruszać do przodu. Macie jakieś wieści w waszym otoczeniu, czyli jakaś wiadomość tutaj do was przyjdzie, albo coś jeszcze, czegoś nie wiecie do końca, nie wszystkie fakty znacie i tutaj to jest na wyciągnięcie ręki, tylko wy musicie chcieć po to sięgnąć oczywiście, więc jest takie zatrzymanie się, takie wpadliśmy w taką rutynę i z niej jakoś nie możemy tutaj wybrnąć, tak?
Teraz dalej, ostatnia karta, jaka się tutaj dla Was pokazuje, moi drodzy, to jest karta siedmiu buław, więc tutaj są znowu jakieś zazdrości, jakaś obrona siebie, jakaś walka, jakieś odpieranie ataków. Karta, kiedy jesteśmy zablokowani, kiedy osoby nam utrudniają wiele, wiele spraw, a Wy tutaj naprawdę musicie nieźle się wykazywać, żeby właśnie się bronić przed jakimiś atakami, więc bardzo macie takie karty. I nie wiem, czy chodzi tutaj bardziej o związki, a czy też właśnie, chciałam powiedzieć o singli, ale single może też by nie miały takich, chyba że w przeszłości jakieś takie tematy. No w każdym razie tutaj walczcie, dlatego że 7 buław mówi o tym, że macie nie odpuszczać, ok? Jeśli wiecie, że racja leży po waszej stronie, to wy tutaj macie właśnie działać, macie nie odpuszczać. I zdecydowanie tutaj jesteście na wygranej pozycji, bo mimo tego, że cała reszta jakby grupowo się na was, waszej może też tym spojrzeniu na to, że się tak grupowo wszyscy zawzięli, czy tak wszystko wam po prostu idzie pod górkę, no to wy cały czas się tutaj bronicie i dajecie radę, także nie bójcie się, bo macie cały czas coś w zanadrzu jeszcze, czym możecie tutaj nie jedną osobę zaskoczyć. Także tego się trzymajcie. Na wierzchu talii macie 9 mieczy, więc odwrócona jest ta karta. Ja raczej nie czytam tych odwróconych kart, ale w takiej pozycji prostej, gdyby ta karta była, to chodzi o to, że no, coś wam po prostu nie może wyjść z głowy, nieprzespane noce, jakieś zmęczenie ogólne, takie niedostrzeganie tej przyszłości, przed którą tutaj cały czas stoicie, coś, o co walczycie, więc jakby nie bójcie się, bo właśnie jeśli chodzi o odwróconą tą kartę, to ona mówi, że unikniecie tutaj jakiejś porażki, jakiegoś nieszczęścia, takiego oczywiście w przenośni, nic takiego niesamowitego. Chodzi o to, że tutaj może się właśnie dowiecie o czymś wcześniej, żeby nie doszło do tego wszystkiego, do tego zranienia, czy też to przeszło jakoś łagodniej i udało się to jeszcze w jakiś sposób naprawić. Więc tyle mam dla Was, moi drodzy, dla tej pierwszej grupy. Karty mam już potasowane, więc ja tylko troszeczkę jeszcze jakby przetasuję, ale Wam życzę oczywiście udanego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie. Gdyby to do Was nie przemawiało, to przesłanie dla Was. Spróbujcie posłuchać tego drugiego, bo może w tym drugim właśnie tam znajdziecie jakieś konkretniejsze wiadomości dla Waszego znaku zodiaku. Jeśli nie, to tak jak powiedziałam, udanego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie, a teraz zapraszam wszystkie single na tą ich część.
Witajcie single na tej waszej części, na ten tydzień, tygodnióweczka. Moi drodzy, gdyby, tak jak zawsze mówię, z jakiegoś powodu ta część z wami nie rezonowała, to spróbujcie tej pierwszej, jeśli macie taką potrzebę. Jeśli nie, no to zobaczymy, co tutaj się dla was pokazuje. No i zaczynacie rewelacyjnie od tej samej karty, z którą pierwsza grupa zaczęła, więc cztery miecze, wow, niesamowite. Koło fortuny, więc jakieś zmiany tutaj do was idą, jakieś wybory macie. Macie kartę cesarza, więc takie konkretne wybory tutaj będą dotyczyły życia. Paź kielichów, taka jakaś fajna młoda, albo młoda osoba, albo jakieś nowe pomysły. No i na koniec macie 9 kielichów, więc bardzo ładnie, jeśli chodzi o satysfakcję tygodnia, która się zakończy pomyślnie z takim nastawieniem, że mam w końcu to, o czym marzyłem, co chciałem i to dostałem, czy dostałam. Oczywiście to już sobie odmieniajcie. Macie rydwan, więc tutaj jakaś podróż, albo mentalnie, albo fizycznie coś się tutaj zaczyna dziać, a wy na pewno bierzecie sprawy w swoje ręce i bardzo słusznie, bo to wam się wszystko tutaj ładnie potoczy, powiedzie. Cztery miecze, więc tak jak powiedziałam, zaczęliście od tej znaczy pierwsza grupa zaczęła od tej karty i ta energia się dla was przełożyła równocześnie też na tą waszą grupę dla singli, czyli to jest tylko potwierdzenie tego, że przesłanie w pewnej energii, w pewnym sensie energia ta dla waszego znaku jest podobna, ale tak jak ta karta o tym mówi, że troszeczkę zaczynacie ze zmęczeniem, troszeczkę ten tydzień może być w jakimś sensie przestojowy dla was, chociaż koło fortuny jakby zmienia to zupełnie i tak jak może byście się poczuli właśnie, byście chcieli może, powiedzmy tak, chcieli sobie tutaj poodpoczywać, no to koło fortuny wam tak za długo nie da tego odpoczynku. Cztery miecze czasami odkładamy niektóre sprawy na później, czasami to jest karta, kiedy się nie do końca dobrze czujemy, kiedy możemy być właśnie zmęczeni, ale to zmęczenie nie musi być koniecznie fizyczne, może być tutaj też mentalne, więc czasami, które czasami jest wręcz gorsze niż fizyczne. Macie się tutaj odstresować, odreagować, odpocząć, zrelaksować, nabrać energii, jeśli potrzebujecie oczywiście i później ruszacie do przodu, dlatego że koło fortuny macie tutaj znak zodiaku strzelca pokazanego, macie raczka pokazanego i macie barana, więc to są trzy znaki, które wam się tutaj pokazały. Na wierzchu macie kartę ośmiu buław, która mówi o wielkim i szybkim pędzie w tym tygodniu. Coś się zacznie bardzo szybko dziać i to chyba będzie to koło fortuny, które tutaj niestety zadzieje się.
Koło fortuny wcześniej czy później by musiało do Was przyjść, może niekoniecznie w tym tygodniu, ale w najbliższym czasie, bo koło fortuny to jest karmiczna karta, która musi przynieść nam jakieś wydarzenia, bo z nimi musimy się po prostu uporać wcześniej czy później, no a dla Was będzie wcześniej. To jest dobra karta. Koło fortuny, sami wiecie, fortuna do nas zmierza w jakimś konkretnym, dobrym jakby odzwierciedleniu tej karty, ale też jakby tutaj trzeba zachować tą ostrożność, bo jak to fortuna kołem się toczy, więc raz na wozie, raz pod wozem, więc tutaj uważajcie, żebyście właśnie się trzymali raczej na wozie niż pod. Dwie buławy, karta, która no, zatrzymuje Was w jakimś zastanawianiu się. Dla pierwszej grupy były dwie monety, więc to jest jakby poniekąd podobna energia takiego zatrzymania troszeczkę. Oczywiście to nie jest złe, to jest takie jakby bez, jakby to powiedzieć najlepiej, brak czynności, ok? Taki brak ruchu, brak decyzji, strasznie dużo zastanawiania się, rozmyślania nad czymś, skupienia. Karta dwóch buław to jest karta, która zaraz za nią tutaj możecie ruszać, ale niestety ona w tym momencie was tutaj musi zatrzymać, żebyście wy naprawdę tutaj się dopatrzyli, czego wy tak naprawdę chcecie i z czym tutaj ruszać, ok? Czy wy na pewno chcecie już w tym momencie tutaj ruszać, w tym tygodniu, więc coś do was przyjdzie, tak czy inaczej, koło fortuny wam to przyniesie. Zastanówcie się, weźcie sobie tyle czasu, ile potrzebujecie, ale nie w nieskończoność, bo ta karta mówi, że czas leci i tu nikt nie będzie na was czekał, więc trzeba podejmować decyzje i wy to macie zrobić. Macie kartę cesarza, więc dwie rzeczy przynajmniej w tej karcie macie albo osobę, która chętnie wam tutaj coś pomoże, słownie raczej niż fizycznie. Tu jest ktoś, kto bardzo logicznie podchodzi do wielu tematów, ktoś, kto wie, co mówi. Warto się go słuchać, bo on się kieruje nie tylko rozwagą, ale i taką powiedzmy siłą generalnie w jakimś działaniu. To jest ktoś, kto jest jakby taki konsekwentny w swoim działaniu, w swoich zamierzeniach. Jeśli coś tutaj podejmie jakieś działanie, to będzie to robił. I wam się te karty pokazują tutaj dalej, że tak rzeczywiście będzie. Więc wytrwałości, takiej podążania raczej taką zgodnie z prawdą, bez jakichś krętactw, bo tutaj cesarz na to nie pozwala, żebyście tutaj coś przypadkiem nie chcieli jakąś krótszą drogą pójść, tylko on tutaj musi właśnie pójść tak według tego, co powinno być zrobione, czyli w jakimś takim określonym Jak to się mówi po angielsku order, a po polsku jakby po kolei, tak? Po kolei musicie tutaj to wszystko zrobić, żebyście doszli do tych 9 kielichów, ok? Więc to jest ważne. Druga rzecz co do tego cesarza, to jest to, że możecie tutaj właśnie podjąć tą decyzję taką bardzo logiczną, bo tutaj przed chwilą mówiłam o osobie generalnie, która mogłaby ewentualnie Wam tutaj coś podpowiedzieć bardzo tak konkretnie i po prostu możecie mieć taką osobę, ale równocześnie też jako druga rzecz to jest to, że ta karta mówi, że bardzo macie podchodzić do tematu rozsądnie, właśnie bez żadnych tutaj naciągania prawa, bez emocji. To jest ktoś, kto tutaj też często jakby nie ma za bardzo poczucia humoru, czy też nie jest jakby też w takiej energii, kiedy chce mu się z czegoś śmiać, krótko mówiąc, ale może i tu są takie naprawdę serio jakieś sprawy w tym tygodniu, które rzeczywiście nie będą was tutaj jakby też pobudzały do tego, żebyście sobie żarty z tego robili, więc dużo takiego energii osoby, która też zna tą receptę na sukces, więc tutaj dbajcie o to i tak rozsądnie do przodu, tak jakbyście no, zgodnie z prawem, tak? Paź kielichów, więc pierwsze to macie tak, tutaj taką energię młodą bardzo, kiedy zaczynacie działać po pierwsze w jakimś konkretnym kierunku. Paź to jest jakby spełnianie swoich jakby talentów, jakby szukanie, poszukiwanie swoich talentów, albo też poszukiwanie czegoś nowego w swoim życiu. To jest ktoś, kto jest jakby ostrzegany przed tym, żeby łapać zbyt dużo spraw w jednej chwili, żebyście tutaj się nie zapędzali, bo akurat wam tutaj przyjdzie dużo jakichś fajnych sytuacji, gdzie będziecie mogli właśnie tą waszą energię zużyć, ale jakby bierzcie jedną konkretną rzecz po to, żebyście ją do końca doprowadzili, bo ta karta właśnie o tym mówi, żeby tutaj nie jakby skakać z kwiatka na kwiatek, tylko jedno do końca zrobić, bo wtedy tutaj dostaniecie to, co powinniście dostać. A teraz mamy ten rydwan, więc rydwan, karta, kiedy jakby przejmuje kontrolę nad swoim życiem i to jest dokładnie to, co też cesarz mówi. Ja tu biorę sprawy w swoje ręce, ja tu działam, I to jest takie działanie bez cofania się już. Jak już podjęta decyzja, tak w tej karcie, tak tutaj wy będziecie już za tym podążać i z taką entuzjazmem, z taką, powiedzmy, cierpliwością. Czasami tutaj jest jakby ruszenie po jakąś, nadrobienie jakiejś, powiedzmy, kwalifikacji, tak? To jest jakieś takie podróż po zdobycie jakiegoś doświadczenia konkretnego. Ale pamiętajcie też, żebyście tutaj na impulsywność swoją nie pozwalali być zbyt impulsywnymi tutaj w tym tygodniu, bo tutaj mogą się też pokazać jakieś niedojrzałe do końca decyzje i wtedy z tych niedojrzałych decyzji może coś no, tak nie potoczyć się, jakbyście tego sobie życzyli. W każdym razie ruszajcie, bo Rydwan jakby mówi, że to już jest czas. Zbyt długo tutaj leżeliście, zastanawialiście się, czy dobrze zrobicie. Tutaj ten los wam coś podsuwa, więc to trzeba wykorzystać i zdecydowanie ruszać do przodu. No i tak jak powiedziałam, na końcu macie 9 kielichów, więc to jest karta bardzo takiego zadowolenia, dobrego nastroju, samospełnienia. To jest jakiś no, radość, szczęście, sukces, taki osiągnięcie spokoju. Ale też pamiętajcie tutaj, że macie nie dopuścić tego do swojej głowy jeszcze, ok? Dlatego, że 9 kielichów to jest karta, kiedy to jeszcze nie jest zakończony etap, więc wy tutaj już to czujecie, ten przedsmak tego wszystkiego, ale w tej karcie macie się jeszcze oglądać za swoje plecy, za siebie w sensie, dlatego że tutaj jeszcze jest duża szansa na to, że ktoś wam to po prostu zmiecie sprzed waszego nosa, więc jakby nie, dopóki tego nie zakończycie na dobre, tutaj pozwólcie sobie na odpoczynek, na cieszenie się tym sukcesem już w tym momencie, ale jakby jeszcze nie jest ten końcowy etap tutaj jeszcze w tej karcie, ale już poniekąd jesteście o krok od tego, więc działajcie, nie bójcie się. I przypominam tylko jeszcze o tej karcie. Dużo kontaktów, dużo komunikacji, tu jest też podróż, tu jest podróż zdecydowanie i tu macie dwie karty podróży, więc może część z Was też, nie wiem czy w związku z tą pracą, ale tutaj się coś będzie działo w tym tygodniu, może spotkać będziecie jechali kogoś z kim na randkę po prostu, więc nie wiem, może tak też być, więc <laughs> pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się moje drogie wagi, wszystkiego dobrego w tym tygodniu i do usłyszenia. I pamiętajcie, są dołożone sierpniowe przesłania, gdybyście jeszcze byli w tych osobach, które tego nie widziały, nie słyszały, to zapraszam. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz.